Hejka widzowie, dzisiaj zagramy sobie w grę, które jedzenie bym wolała zjeść. Ja już w tą grę grałam, więc mam też dobre miecze. Tego nawet nie znam. I tego też, ale jakbym miała wybrać, to bym zjadła. Wolałabym to. Nie wiem dlaczego, nie pytajcie. Bo ja nie lubię chili, czyli chili nie lubię. O, nas jest więcej. O nie, mam mało życia. Nie no, pokonują nas. Oj, i umarłam. Dobrze są tutaj. Pewnie wygrają. Ja bym nie lubiała coś ostrego. Ja nie lubię w ogóle ostrego. Ja nie lubię ostrego. Wygrali niebiescy. Tak, wiedziałam pewnie, że niebiescy. Może teraz nam się uda. Patrzcie, mamy takie i teraz w komentarzach wybierzcie sobie, jakie byście tu najbardziej lubili jedzenie. Brokuła? Bl- ja nie lubię brokuła. Już wolałabym to jakoś... Nie pokazuje mi się obrazki, nie wiem dlaczego. Ale jakieś szarwane. Ja nie lubię brokułów. Ble. Już wolałabym to zjeść niż brokuła. O matko, jedna osoba. Ona już się poddaje, coś mi się wydaje. Jedna osoba na brokuła, no nie mogę. To my wygramy. Ja idę stąd. O tak. Plus dziesięć. Jej, wygrałam. Dobra, teraz może... Następną rundkę też mi się uda.
Następną rundkę też mi się pewnie uda. Tosty! Co to? Już wol... Ja lubię tosty. Ja czasami na śniadanie jem tosta. A to jakiś brąwniec? Nie wiem, co to jest. Ale na pewno tego nie jadłam. I wolałabym nie spróbować. O nie, nas jest tylko czwórka. A co to takie dobre? O, mamy pistolety! Bum, bum. O matko. O, nie umiem. Super. Czemu nikt nie lubi prawie tosta? No przecież tost jest... Tost jest najlepszy. No tost. Czemu nikt nie lubi tosta? A za ile jest skrzynia? Za dwieście pięćdziesiąt aż, o matko. Ja na razie mam miecz. Nie tak, poczekaj. Mam siekiera zombie albo ostrze balonowe. Ale nie wiem, które teraz mam wyposażone. E, wygrały. Ej, to są nawet Polaki. Nie mogę. Gdzie pierwszy raz są? A ktoś tu się przebrał, nie mogę. Dwa, jeden. Którego wolisz jeść? Co to? Dumplings? Pinklex? Ja nie widzę obrazków, nie wiem dlaczego. Ale jakbym miała to... To są jakieś warzywa. To ja nie. Wolę już na czerwone. Jakie ja mam zadania? O matka. No dobra. Ło, dwie osoby. O nie, jesteśmy mali. Jeszcze ciężej będzie. Jeszcze ciężej będzie, bo jesteśmy mali. A mali to i wiecie jak jest. Jest strasznie ciężko, bo... Ale nasze miecze są duże, a my jesteśmy mali. Przynajmniej miecze mogli zrobić małe.
Jej, mam trzydzieści, a wcześniej dziesięć chyba, po piętnaście mieli. Uuu. Ej, za ile? Wybierz. Za pięćset? Można? O matko święta, co to takie drogie? Za pięćset na tyle to ja mam sto piętnaście dopiero. Ciasto z czarnego lasu? Czy borówkę? No oczywiście, że borówkę, no. Jakie ciasto z czarnego lasu? Słyszeliście coś o tym? Czy wy byście chcieli spróbować ciasto z czarnego la la lasu? Mm. Nie wiem, czy byście chcieli, bo na pewno pewnie byście wybrali borówkę. Borówka. Czemu trzy na borówkę? Przecież ciasto... Dobra, ja się poddaję, no widzowie, ja nie, nie, ja nie wytrzymam. Czemu nikt nie na borówkę, tylko na jakieś ciasto z czarnego lasu? Słyszeliście o tym? Ciasto z czarnego lasu. Ciasto z czarnego lasu. Jest nawet bekon, widzicie? Jak jeszcze nie zdążyliście wcześniej zobaczyć, to możecie teraz zobaczyć, jakie najbardziej... Napiszcie w komentarzu, jakie najbardziej lubicie. Okej. Mamy znowu to samo. I tu i ogórek. No to wolę już ogórka, no. Ogórek najlepszy. Najbardziej z solą lubię. Ale chyba też lubicie ogórka z solą. O matko, czemu nas tylko czworo? Zawsze, gdy wybieram coś, co lubię, to zawsze jest nas mało. Szybko, szybko. O, ma mało życia, ma mało życia, ma mało życia, ma mało życia. Pokonamy, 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 pokonamy. Do samego końca, do samego końca go brrr. E. Dobra, to już koniec tego odcinka. Bajo widzowie. Bajo, bajo, bajo.